Zaduszki. Dla Polaków na Litwie, poza wymiarem symbolicznym, metafizycznym, tradycja ta ma jeszcze jeden całkiem realny wymiar zachowania tożsamości regionalnej i narodowej. Cmentarze usiane polskimi grobami to nie tylko pamięć i więź pokoleń, ale i dowód na to, kim są. Pisana w kamieniu księga dziejów tej ziemi. Wspaniałe historyczne nekropolie jak Rossa, cmentarz bernardyński czy Antokol, przez dziesięciolecia zapomniane i zaniedbane, dziś powoli ożywają nie tylko za sprawą powrotu tych niewielu, którzy po latach odnajdują tu swe korzenie, ale i za sprawą ludzi całkiem obcych, lecz coraz bardziej poczuwających się do obowiązku pamięci.
To takie święto, że no jakby żeby wszystkim te jakby ten płomień, te światło zaświeciłoby.
Osobiście czasem przychodzę grób Klossa sprzątać, który tutaj niedaleko jest. No bo to jest osoba zasłużona dla Wilna, odkrywca grobów królewskich. Też krewnych już nie ma.
Czuję, że ja muszę to, muszę to zrobić, że e, pomogę ludziom i sam się poczułem od tego lepiej.
Wiele z tych grobów już nie ma na kogo liczyć. Najbliższych, jeżeli nie zabiła któraś z wojen, to wywiozła na wschód lub wygnała na zachód. Jednak dla żyjących każdy z tych nagrobków jest częścią ich dziedzictwa, ich tożsamości.
Moim zdaniem, że to nasz obowiązek sprzątać cmentarze, które już nie mają bliskich. Kto, kto jeżeli nie my, sprzątnie ten cmentarz? Znaczy, kto, jeżeli nie młodzież, nie, nie dzieci nie sprzątną ten cmentarz, no zmarłym, no, oni nie mają bliskich i kto im sprzątnie?
To chyba zawsze polskie szkoły sprzątały, nawet w tych sowieckich czasach.
Przede wszystkim to idzie z rodziny, z, tych, z tego pielęgnowania tych tradycji przede wszystkim rodzinnych, a potem przekłada się oczywiście na szkołę, na nauczycieli, którzy to wszystko, no powiedzmy, bardziej dopełniają. No i w wyniku mamy od taką młodzież, która chętnie bierze udział w takich akcjach.
Społeczny Komitet Opieki nad Starą Rossą od lat próbuje ratować, co się jeszcze da. Organizuje sprzątanie, wciąga w to polskie szkoły, organizuje zbiórkę zniczy na zaduszki i kwestuje w Polsce i na Litwie. Podobne akcje, jak na przykład Poznaniacy Rossie, organizuje wiele środowisk, zawsze pomocą służą też harcerze.
Jestem harcerką. Jakby często przychodzimy na Rosy, zbieramy pieniądze na, na jakby Nagrobków i porządkujemy, porządkujemy tutaj.
I robimy to dwa razy do roku, robimy to przed świętami wszystkich zmarłych, bo na te święta oczywiście nagrobki muszą być sporządkowane jak należycie. Także robimy to przed świętami majowymi. Sprzątamy cmentarzyk wojskowy przy płycie serca marszałka Józefa Piłsudskiego.
Pamięć narodowa to nie tylko te największe nekropolie, to także małe kwatery wojskowe i partyzanckie, groby akowców i ofiar kaźni hitlerowskiej lub sowieckiej rozsiane po całej Wileńszczyźnie oraz nieliczne już krzyże powstańców z dziewiętnastego wieku. Gryzione zębem czasu i niszczone ręką ludzką, odkrywane na nowo i restaurowane przy pomocy z Polski.
Przyjechał na mogiły swoich rodziców. Te robotniki dwa moje, zobacz, co zrobione moje, oblana farbą wszystko je podeszedł. No naprawdę, całe te wszystkie krzyże wymalowane na czarne, gdzie wyczyszczono, что видите, по оставшимся miejscami. Zalano te tablice farbą taką szarą. Robotniki, oni prosto lękają się to dać informację temu, co ja ich rozumiem, no jutro mogą być zwolnione z pracy. Pierwszy to w tej okolicy pierwszy raz, i w Nowych Święcianach, i w Święcianach, i w Gaduciszkach pochowany żołnierzy jest. Już nie razu tyle lat my się żyjemy jeden z jednym. Leży, niech oni leży spokojnie tutaj. Cześć im trzeba i cześć i chwała dla takich ludzi.
Te najważniejsze dla Polaków miejsca wiecznego spoczynku w święto zmarłych odwiedzi też przedstawiciel ambasady Rzeczypospolitej, złoży wieniec, ale już lokalne świadectwa wielowiekowej obecności Polaków i kultury polskiej na tej ziemi coraz częściej odchodzą w niepamięć. Tak po cichu, naturalnie. Nagrobki z napisem po polsku, potem po polsku i po litewsku, potem już tylko po litewsku. Jak tu na cmentarzu w Wędziagole koło Kowna, gdzie najbardziej okazały pomnik wciąż przypomina Artura Milosza, dziadka Czesława.
Ta pokolenie już, co te pomierawsze, co tutaj dopatrowali, te tam лучше tak, iż oni po litewsku rozmawiają, no oni jeśli tam wywalą sobie, bo nie ma pomnika, to on naprawdę po litewsku już napisze. Albo jeśli tam tam jakiś trochę ubity zamieni, napisze po litewsku. To i mamy tę tendencję. Jo.
Właśnie na takich wiejskich cmentarzykach przybywa też nowych grobów, przy których gromadzą się nie tylko najbliżsi. Z pewnością do takich należy miejsce wiecznego spoczynku pralata Wileńszczyzny, księdza Józefa Obremskiego, który odszedł w tym roku po stu pięciu latach służby Bogu i ludziom. Pamiętali o nim także uczestnicy jedenastego już rajdu katyńskiego. Od lat regularnie odwiedzali księdza pralata w Mejszagole. W tym roku przybyli tu, by oddać hołd wielkiemu rodakowi przy jego grobie.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku znalazłem się w Chicago. Odmówiłem powrotu do Polski i tam spotkałem ludzi niezwykłych, żołnierzy drugiego Korpusu, powstańców warszawskich z Narodowych Sił Zbrojnych, z Armii Krajowej. Dla nich sprawa Katynia była sprawą niezwykle ważną, to byli ich koledzy. Kiedy do Polski można było przyjeżdżać i przyjechałem do Polski, zobaczyłem, że właściwie społeczeństwo jest ograbione ze swojej godności. Trzy pokolenia kłamstwa. Więc w tej sytuacji cóż należało zrobić? No odbudować ten, tego ducha polskiego. I wydawało mi się, że taki rajd motocyklowy jest bardzo dobrym sposobem, bo jest to rzecz widowiskowa przede wszystkim.
Na Wileńszczyźnie trasa rajdu zwykle wiedzie właśnie przez tereny zamieszkałe przez Polaków, od Zulowa po Soleczniki. Kilometry dróg, warkot motorów, ale też spotkania z młodzieżą i dary dla domu dziecka. Tego polskiego w Podbrodziu na Litwie i tego rosyjskiego w Katyniu.
To jest miś rajdu. Zostawiamy go wam wszystkim. Jak komuś będzie smutno, jak ktoś będzie chciał nas pomyśleć sobie milej i sympatyczniej, to po prostu należy podejść, przytulić misia i on wszystkie smutki i wszystkie troski potrafi im sprostać i zaradzić.
Zaczęło się pierwszym rajdem. Już przyjechaliśmy do Katynia, mówię, chodźcie, zobaczymy daczę N K W D. Tam, gdzie mordowano prawdopodobnie część przynajmniej tych oficerów. Jeden z kolegów miał hurtownię zabawek, prawda? I ja miałem taką torbę z zabawkami. Wziąłem, bierz tę torbę i idziemy do tych dzieciaków. A tam mówią, że to dzie-, że, aha, i że tam w tym daczy N K W D jest sierociniec, a nie ma po co chodzi. No, no do sierocińca pójdziemy. Poszliśmy tam. Wchodzę, dzieci nie ma. Pytam tej dyrektorka. Em, mamy tu zabawki dla dzieci, zostawimy pani, niech pani im da te zabawki. Ona mówi, dzieci poszły do lasu, za piętnaście minut wrócą. Zostańcie, sami im dacie, bo to będzie pierwsza rzecz, które te dzieci będą miały na własność, którym nikt im nie zabierze, bo to sierociniec, biedne dzieci. I niech one wiedzą, że od Polaków to dostały.